Chociaż gry na licencjach filmowych często bywają przeciętne, zdarzają się tytuły, które udowadniają, że dobrze wykorzystana licencja może dostarczyć niezapomnianych wrażeń.
Don't you want to know what this is all about?
You're damn right I do.
Dziś przedstawiamy Wam zestawienie pięciu najlepszych gier na podstawie filmów, które skradły Wasze serca. Zestawienie otwiera Mad Max, gra, która świetnie oddaje klimat postapokaliptycznego świata znanego z filmów. Wcielamy się w samotnego wojownika przemierzającego pustkowia, walczącego o przetrwanie i poszukującego zemsty. Otwarte mapy, brutalne starcia, a przede wszystkim szczegółowo dopracowane pojazdy sprawiają, że każdy fan uniwersum poczuje się jak w domu. Chociaż gra nie była bez wad, jej surowa atmosfera i dynamiczne walki samochodowe zapewniły miejsce w sercach graczy. Kolejne miejsce zajmuje The Chronicles of Riddick: Escape from Butcher Bay. Gra pozwala nam wcielić się w antybohatera Riddicka i rzuca nas w mroczny, brutalny świat Butcher Bay, jednego z najbardziej niebezpiecznych więzień galaktyki. Łącząc elementy skradanki, akcji i fabuły, produkcja ta wyprzedziła swoje czasy, oferując niesamowite doznania. Co więcej, Escape from Butcher Bay nie tylko dorównuje, ale w wielu aspektach przewyższa filmowe źródło. Na trzecim miejscu znalazł się Alien Isolation, mistrzowski survival horror, który idealnie oddaje atmosferę filmu Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Wcielamy się w Amandę Ripley, córkę Ellen, i próbujemy przetrwać na opanowanej przez ksenomorfa stacji kosmicznej. Inteligentny przeciwnik, napięcie budowane przez całą rozgrywkę oraz doskonała oprawa dźwiękowa sprawiają, że Alien Isolation jest obowiązkowym tytułem dla fanów gatunku. Srebrny medal trafia do Middle-earth: Shadow of Mordor, gry osadzonej w uniwersum Władcy Pierścieni. Choć fabuła nie nawiązuje bezpośrednio do filmów, twórcy perfekcyjnie uchwycili mroczny klimat Śródziemia. Gra wyróżnia się innowacyjnym systemem Nemesis, który sprawia, że każdy przeciwnik ma własną historię i motywację, a nasz wpływ na świat jest odczuwalny na każdym kroku. Dynamiczna walka, bogaty świat i angażująca fabuła to tylko niektóre z elementów, które zapewniły grze miejsce w topce. Na samym szczycie znalazł się GoldenEye zero zero siedem, legenda gatunku F P S, która na stałe zapisała się w historii gier wideo. Wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na Nintendo sześćdziesiąt cztery, tytuł ten oferował rewolucyjną kampanię oraz niezapomniany tryb wieloosobowy. GoldenEye udowodnił, że gra na licencji może być czymś więcej niż dodatkiem do filmu. Może stać się kultowym tytułem, który wyznacza standardy dla całego gatunku. Tak prezentuje się nasza lista najlepszych gier na podstawie filmowych licencji. A jakie są wasze ulubione tytuły? Dajcie znać w komentarzach.